Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za to sprawozdanie, za ten raport. Ważna jest pierwsza reakcja. Dziękuję za to, że ta pierwsza reakcja była szyb-, szybka, jest należyta, są odpowiednie służby na miejscu. Ważna jest też bardzo koordynacja działań, to co widziałem wczoraj w województwie łódzkim, w gminie Wojciechów, w tych miejscowościach poszkodowanych. Współpraca pomiędzy poszczególnymi służbami, która dała też mieszkańcom bardzo dużo. On pomogła im od strony praktycznej, pomogła im też od strony takiej psychologicznej, bo widzieli, że służby działają, że są na miejscu, a więc bardzo ważne, żeby wszystkie nasze służby były tam, gdzie występuje konieczność czy ewakuacji ludzi, bo słyszę, że tutaj, że również wiele rodzin zostało ewakuowanych. Każda rodzina musi mieć zapewnione miejsce noclegowe, więc bardzo proszę wszystkich Państwa o zadbanie tego, o to. Słyszę również, że alerty pogodowe działają, że są wysyłane informacje do mieszkańców. Oczywiście zależne to jest częściowo również od operatorów telekomunikacyjnych, ale rozumiem, że ta współpraca przebiega tutaj coraz lepiej. Mamy, Szanowni Państwo, ostrzeżenie trzeciego stopnia, więc najwyższe. Sytuacja jest poważna w wielu powiatach, które, które wymieniliście, w szczególności południowe powiaty województwa, te trzy powiaty województwa świętokrzyskiego. Oczywiście chyba najgroźniejsza sytuacja, jak rozumiem, jest w województwie małopolskim, w części wschodniej województwa małopolskiego, części zachodniej województwa podkarpackiego, ale też dziesięć powiatów, jak słyszę, województwa śląskiego. I po wczorajszej sytuacji z tą kataklizmem trąby powietrznej sytuacja się uspokaja w województwie lubelskim. Szanowni Państwo, raz jeszcze bardzo proszę o to, żeby jak najlepiej koordynować, żeby żadna rodzina nie została bez wsparcia. Wszystkie wypłaty tych wstępnych środków związanych z klęskami żywiołowymi muszą trafić jak najszybciej do gmin, żeby zostały rozdystrybuowane jak najszybciej do poszkodowanych. Ja wczoraj widziałem te zerwane dachy, zniszczone miejsca. Trzeba jak najszybciej pomóc ludziom w usuwaniu szkód. Widziałem, że dzieje się to szybko. Również dziękuję służbom energetycznym, bo zadziałały sprawnie. Wczoraj w województwie lubelskim będę chciał się przekonać też naocznie sam, jak działają te służby u państwa, w szczególności w województwie małopolskim. Dlatego w krótkim czasie udam się do pana, panie wojewodo, i będę chciał zobaczyć, jak działa koordynacja pomiędzy poszczególnymi służbami w tych najbardziej poszkodowanych miejscach. Słyszymy tutaj z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, że najbliższe dwadzieścia cztery godziny mogą być również groźne.
Więc proszę o postawienie, o wstawienie w stan gotowości wszystkich służb, o przesunięcie służb z innych części województwa, tak żeby była dostępność dla pomocy przede wszystkim mieszkańcom. Musimy mieć pewność, przekonanie, że sytuacja jest pod kontrolą, że integracja pomiędzy, działań pomiędzy poszczególnymi służbami jest w, wykonywana we właściwy sposób. To jest państwa obowiązek wojewodów. Będziemy chcieli razem z panem ministrem spraw wewnętrznych administracji, panem Joachimem Brudzińskim, we współpracy z wiceministrami tą sytuację obserwować, weryfikować, sprawdzać, czy wszystko działa w należyty sposób i przede wszystkim pomagać mieszkańcom. Na koniec też zwracam uwagę, w szczególności wczoraj to było bardzo widoczne, byłem w paru domach, gdzie mieszkały osoby samotne, osoby starsze. One są szczególnie narażone na, na to nieszczęście, na, na skutki nieszczęść. Dbałość o tych ludzi, naszych, nasze babcie, naszych dziadków jest szczególnym obowiązkiem państwa. I chcę też raz jeszcze podziękować wczoraj wszystkim mieszkańcom, oprócz służb, bo rozmawiałem z panią sołtys. Bardzo chcę podziękować mieszkańcom, którzy w taki solidarny sposób pomagają innym. Państwo ma pomagać, ale to, co społeczność lokalna wczoraj na Lubelszczyźnie pokazała, była te, było też bardzo budujące. Bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję za solidarność, a służbom za profesjonalizm i do zobaczenia w Małopolsce pewnie z niektórymi z Państwa. Dziękuję bardzo.